Z tą pedofilią, co z pedofilią?
No, że lepiej dać dziecko pedofilowi niż na edukację seksualną.
No, no, lep, no ja, no ja wolę, jak, jak, jak pedofil poklepie mi, mi córkę po pupie, niż oddać na lekcję wychowania seksualnego, z całą pewnością. O, po, po, córka, córka paro, paroletnia, paroletnia poklepania po, po, po pupie nie, nie odbiera w, w ogóle seksualnie, to jest...
Okej, czyli z tego pan się nie wycofuje, no trudno. A wsadzania palca w pupę?
A, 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 to już, a to już jest seksualne oczywiście.
A, to już pan nie popiera tego.
Nie, nie popieram, tylko mówię, wie pan, mówię o lekkiej pedofilii, wyraźnie. No, tak absolutnie wyraźnie. Natomiast no właśnie gdzieś między jednym a drugim.
A gdzie się kończy lekka?
Wie pan, no, ten pedofil sobie tam, wie pan jak to, wie pan, wie pan, wie pan, ja też nie wiem, wie, wie pan jak to jest, jak dwóch pedofilów ogląda sobie dziewczynki, które grają tam se w serco, w spódniczkach, posapują zadowolenia.
Nie wiem, nigdy nie byłem pedofilem.
Jeden mówi, widziałeś ten, ten, ten w niebieskiej spódniczce?
Nie, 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 no nie chcę, nie chcę tego dowcipu słyszeć.
Stary, gdybyś ty ją widział trzy lata temu.
Nie chcę, nie chcę, nie chcę dowcipów o pedofilach słyszeć.
Dlaczego? To jest, to jest dyskryminacja.
Tak, dyskryminujemy pedofilów w tym programie.
Ale my się, my się wyśmiewamy z pedofilów. Nie wolno się wyśmiewać.
Ale, ale my
Pan chce chronić pedofilów? Pan chce chronić ich przed ośmieszeniem? Dlaczego pan chce chronić pedofilów przed ośmieszeniem?
Czyli, e, czyli tej wypowiedzi pan się nie wstydzi akurat o wysyłaniu dzieci do pedofilów.
Nie rozumiem. Nie, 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 nie. Natomiast bardzo, bardzo,
Czy jakby w szkole był wybór, tak jak jest religia albo etyka, czy edukacja seksualna, czy zajęcia z pedofilem, to pan mówi zajęcia z pedofilem.
bardzo, bardzo ważny, ważny jest, proszę pana, ważny jest element ewolucyjny. Ludzie mówią, że religia jest zła, to i tego uczy nieprawdy. Dobrze, ale element ewolucyjny jest prosty. Narody, które uczyły religii, konkretnie chrześcijańskiej, podbiły cały świat. Natomiast narody, które zamiast religii uczyły w szkołach seksu, no w tej chwili niedługo staną się łupem Arabów. Co, co dowodzi, że lepsza jest z dwojga złego, jeżeli ktoś tak chce, chce tego sformułowania, nauka religii niż nauka y, seksu w szkole. I tyle. Jestem, ja, ja jestem po prostu naukowcem. Ja patrzę,
No przez chwilę w sprawie, w sprawie globalnego ocieplenia nie był pan.
to ja